Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie rozbierać yy, górę. Zobaczymy, jak wygląda stan tłoka, cylindra. Yy, no i co, zdejmiemy sobie tutaj najpierw dyfuzor. Yy, aha, ale będziemy też zdejmować w sumie bak. I zobaczymy, co nam się uda w sumie rozebrać. Yy, bo rozbierzemy i, i na przykład taką ramę w tych miejscach, gdzie będzie trzeba, to troszeczkę ją podszlifujemy papierem, żeby to ładniej wyglądało. Na przykład tu mam też takie miejsce na wahaczu, w tym miejscu <clears throat> i tego się nie da domyć, bo to jest po prostu taki gęsty smar, że albo po prostu się przylepił tak, że, że jest ciężko po prostu to kerszerem domyć i płynami, więc, więc sobie takie rzeczy po prostu podszlifujemy delikatnie. No i co, myślę, że będzie ciekawie, także rozbieramy i zobaczymy, co w ogóle z tego nam wyjdzie. I tym sposobem mamy zdjęty bak. Zanim rozebraliśmy, to go myłem, ale jak widać, no tu z góry nie zawsze wszystko zejdzie. Po prostu nie da się tego domyć. No i te śrubki, które są zardzewiałe, to byśmy też powymieniali najwyżej na, na nowe. No generalnie odświeżymy sobie ją trochę, nie? O. I mamy dyfuzor. Dobra, słuchajcie, z tym zaworem to jest tak, że tak jak tutaj odkręciłem najpierw tą śrubkę i potem podważam sobie śrubokrętem i mi to wyszło. Jak... Mam nadzieję, że dobrze to zrobiłem. Jak, jak coś zrobiłem źle, to mi najwyżej piszcie. Witajcie, to jest dzień kolejny z rozbierania Y Z. Na tym, co wcześniej poprzestałem, dlatego że miałem problem z odkręceniem ty, tej śruby i tej po drugiej stronie, dlatego że nawet kluczem oczkowym po prostu one się obrabiały, były mocno dokręcone i, i po prostu nie wiem, czy nakrętki są chińskie. Już mam załatwione tutaj lepsze nakrętki, także jak będę zakręcał wszystko z powrotem, to, to będzie tutaj to na nowych nakrętkach. I oczywiście sobie wszystko fajnie przesmarujemy, bo tu było suchutko.
No i co, tu z tą śrubą, tak jak mówiłem wcześniej chyba, odkręciłem to i zdjąłem sobie tą dźwigienkę. Tu już mam odkręcone tutaj, mam zdjęty tutaj wężyk. Płyn od chłodnicy też jest zdjęty, także ściągniemy sobie teraz cylinder, zobaczymy, w jakim to jest tam stanie. I przede wszystkim wyczyścimy go z nagaru, dlatego że zmieniłem olej, e, zmieniłem sobie olej z iPona na, na słuchajcie, Motula osiemset. Jakoś mam lepsze przekonanie do tego oleju niż do Samuraja. Jest on gęstszy. I dlatego ten stary nagar wyczyścimy, żeby, żeby, żeby po prostu się no nagar przyklejał normalnie, nie? Bo wiadomo, że z jednego oleju nagar i z drugiego, no to wydaje mi się, że nie jest dobry pomysł. Sami też tak pisaliście. No i co? Ściągamy sobie górę, zobaczymy, w jakim to jest stanie, wyczyścimy wszystko i, i będziemy widzieć, co będzie dalej. Dodatkowo mam takie gąbeczki, którymi będziemy czyścić ramę. Ja już tutaj próbowałem. Fajnie to wygląda. I tak, tutaj takimi najpierw będziemy czyścić, a na sam koniec mam taką jeszcze trochę gąbkę z troszeczkę inną gradacją, jeszcze trochę, jakby to nazwać, nie wiem, cienkoziarnistą chyba. I nią na sam koniec będziemy przecierać, żeby to już taki efekt był fajny. Tutaj też próbowałem na tym, także wszystko będziemy próbować i spróbujemy doprowadzić tą Yamahę do naprawdę fajnego stanu. Sobie zdjąć e, chłodnicę. Także teraz dopiero będziemy górę ściągać, bo ciężko mi było między tymi rurkami. No i co? E, ściągamy. Może sobie najpierw odkręcimy tą e, głowicę e, i zobaczymy, nie? Mamy tutaj ściągnięte wszystko. Przepatrzymy sobie najpierw cylinder. Ja już tutaj patrzyłem i szczerze mówiąc ten Nikasil tutaj jest naprawdę w mega stanie. O, tutaj jeszcze płyn nam kapie. Czekajcie, sobie powycieram. Wyleję go tutaj. No jest naprawdę w mega dobrym stanie. Dobra. Korba była wymieniana przez e, poprzedniego e, właściciela. Razem z wałem w sumie. No, luzów to ona nie ma żadnych. Na boki ma delikatne, ale to wiadomo, że na boki luz musi być. Trzeba no troszeczkę przeszlifować, wyczyścić, żeby nie było tego nagaru. No i tu jest generalnie wszystko ok, no nie ma tu za bardzo co do roboty. Wał widać, że jest nowy. Ja sobie to zrobię po prostu papierem ściernym, bardzo delikatnym. Tutaj zetrzemy ten nagar.
Zobaczcie. Może macie rację z tym, że za mocną tą mieszankę robię. Też ja zawsze tyle robiłem i nie było problemu, chyba że poprzedni właściciel po prostu tak lał oleju, że, że za dużo, nie? Natomiast wyczyścimy sobie tutaj szczotką drucianą. Tłok po wyczyszczeniu wygląda w ten sposób. I teraz bierzemy się za... Mamy teraz już tu wszystko wyczyszczone. To byśmy się zajęli po prostu, żeby to zmyć, ten syf, który tutaj siedzi. To wiadomo, potem jeszcze na sam koniec się kerszerem przeleci wszystko. Musimy zrobić dokładnie to samo, tak samo wyczyścić wszystko dokładnie.